Witajcie. Na zakończenie naszej arabskiej wędrówki przychodzę do Was z zapachem, od którego wszystko się zaczęło. Shaja Fab. Co miałoby być Shaga Food. Jak widzicie, problemy z wymową, z przeczytaniem tego są ogromne, dlatego tutaj prośba do sklepu Sekret Piękna. Zapiszcie nam fonetycznie, jak możemy wymawiać nazwy tych pięknych zapachów, które macie u siebie. Tak, od niego się wszystko zaczęło, ponieważ widziałam mnóstwo recenzji tego zapachu na kanałach YouTube'owych. Przeważnie były to kanały angielskojęzyczne. Mówiła o nich na przykład Paulina, Gabi i mnóstwo innych osób. Zaciekawił mnie, ponieważ podobno jest to zamiennik takich bardzo drogich perfum. Mówię tutaj o Oud Bouquet. Nie wiem, czy kojarzycie tutaj. O, tak one wyglądają. Mnie one jakoś specjalnie nie pociągają, mówię o tamtych. <laughs> Za to bardzo mnie interesowały te, z uwagi na to, jak wyglądają i jak prezentuje się ogólnie sam flakon. Bardzo mi się on podobał. Tutaj możecie zobaczyć, jak on wygląda. No, wygląda niesamowicie, prawda? Jak sztabka złota. I bardzo byłam ciekawa, co jest w środku, co ten zapach kryje. No i tak jak Wam powiedziałam, udało mi się znaleźć próbkę w sklepie Sekret Piękna. Zamówiłam ją sobie, otworzyłam i spodziewałam się czegoś <laughs> troszeczkę innego, przyznam się Wam szczerze. Troszeczkę innego, ponieważ jest to zapach dla mężczyzn, choć podawany bardzo często jako unisex. I nie ukrywam, że nie jest to zapach taki typowo kobiecy, powiem Wam szczerze, ponieważ składniki, które tutaj są, a chodzi mi między innymi o szafran, o oud, jest również wanilia oraz czekolada. Czekajcie, zobaczę, czy coś pominęłam. I róża. I jest róża. Włączyło mi się oszczędzanie baterii. Ja wyczułam każdą, słuchajcie, z tych nutek tutaj. Przyznam się Wam szczerze, że na początku, kiedy go sobie aplikuję, zrobię to teraz przy Was, On jest mega ekspansywny. Ja go czuję już tutaj, słuchajcie, bez pochylania się. Jest mega ekspansywny, mega trwały. To jest prawdziwa bomba. I tak na jego temat słyszałam, że jeżeli chodzi o projekcję, o trwałość, jest niesamowita. Potwierdzam, zgadzam się. No i właśnie, słuchajcie, ten początek, on mi troszeczkę przypomina zapach u dentysty. Przez chwilę. Jest przez chwilę. I później, kiedy, że tak powiem, to pierwsze wrażenie mija, a zaczyna się coś naprawdę przyjemnego. Jest to zapach, tak jak Wam powiedziałam, mocny. Jeżeli miałaby go używać kobieta, jest to kobieta dominująca, bardzo tajemnicza, bardzo mocna, jeżeli chodzi o charakter. Z taką osobą kojarzy mi się ten zapach. W miarę oczywiście upływu czasu on łagodnieje, robi się delikatniejszy i dla mnie przynajmniej przyjemniejszy. Ten początek może być lekko odstraszający, ale to jest naprawdę zapach godny uwagi, w mojej opinii. Nie wiem, czy zakupię całą butelkę, cały flakon. Tak jak Wam powiedziałam, on jest dosyć mocny, trzeba mieć odpowiedni charakter, żeby go udźwignąć. Czy mężczyznom się będzie podobał? W końcu jest to woda męska. Myślę, że może, jeżeli ktoś ma pojęcie, czym jest oud. A jest to, słuchajcie, żywica, zapach bardzo pożądany, jeżeli chodzi o świat perfumiarski. Non-stop się o nim mówi. Każdy ze znaczących się producentów dodaje go do swoich kompozycji zapachowych, które wypuszcza. <clears throat> Przepraszam. Gardło cały czas, mam tutaj z nim problem i się od czasu do czasu odzywa. Dlatego <laughs> wracając do tego magicznego składnika. Jest to żywica, tak jak Wam powiedziałam, która znajduje się w drzewach agarowych, bodajże i aloesowych, które zostały zaatakowane przez grzyba. Ona się tam odkłada we wnętrzu tego drzewa, jest pozyskiwana, bardzo cenny, bardzo cenny składnik, zwłaszcza w tym świecie arabskim. Bo wiecie, tak naprawdę, jeżeli sobie sięgniemy do historii, to te pierwsze zapachy właśnie pochodzą stamtąd. Mają świetne składniki, wiedzą, jak robić perfumy, jak robić wody perfumowane, tak samo wody toaletowe. Mają w tym niesamowite doświadczenie, no nie ukrywajmy, mają jedne z najlepszych składników na świecie.
Potwierdzam, słuchajcie, potwierdzam. Ten zapach to też potwierdza. Naprawdę, naprawdę bomba. Mocna bomba. Jeżeli ja, słuchajcie, użyłam jednego, tak? Widzieliście zresztą. Użyłam jednej aplikacji. Ja go czuję, ja go będę czuła przez, słuchajcie, spokojnie 12 godzin. Spokojnie, bo już nieraz próbowałam go, testowałam go i potwierdzam. Nie wiem, jak on się zachowuje na ubraniu, bo na ubraniu go jeszcze nigdy nie nakładałam z uwagi na to, że <laughs> na skórze daje radę. A nie wiem, powiem Wam szczerze, czy tutaj pH ma jakiś wpływ na to, bo to jest tak mocne, że chyba na każdym się będzie to trzymało. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, zaintrygowani, a to jest naprawdę bardzo intrygujący zapach, jest to zapach, którego nie spotkacie w takiej zwykłej, słuchajcie, w takim zwykłym flakonie puszczanym mainstreamowo przez producentów perfum, choć teraz coraz częściej, jest naprawdę dobry. Rewelacja. Mam nadzieję, że seria się Wam spodobała, że Was zaintrygowała i zachęciła do tego, aby zobaczyć na własnej skórze, na własnym nosie, jak te wody pachną. Podlinkuję Wam tutaj jeszcze raz adres tego sklepu. Szczerze, serdecznie polecam. Mam nadzieję, że będę mogła jeszcze na temat tych produktów powiedzieć coś więcej, ponieważ nie ukrywam i Wam powiem, że kuszą mnie olejki, które tutaj są perfumowane oraz perfumy w olejkach. Nie mogę się doczekać, kiedy je zakupię, kiedy je przetestuję i Wam o nich opowiem. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.
Ooh, yeah. No, no, no. Ooh, yeah. Yeah. Oh, we need each other, other.